Widzowie, przepraszam bardzo, że nie było filmu, ale no nie miałem co nagrać, ale teraz mam. Znalazłem najlepszą grę na Robloxie, jak dla mnie. Serio, to jest taki Steal a Brainrot zmodowany, bardzo fajny. Gdzie są takie brainroty, jakieś nie do zdobycia, jakieś inne. Zobaczcie, czekajcie. Zrespię całą e, pięć takich dziwnych lucky bloków. Patrzcie na to. Raz. A nie, jednak cztery, bo tu zrespiłem sobie jak y, weszłem do tej gry Tung Tung Sahura, ale on jest zbagowany. Trzy, cztery. Patrzcie na to. Oj. Czekajcie. Ja pierdzielę. Jaki ja jestem podjarany. Kilka dni szukałem tej gry. Znalazłem. Jakie lucky bloki. Otwieram je. Ciekawe, co z nich leci. Miau, no kurde, czemu miau? Ja chcę te nowe brainroty, a nie zobaczyć. Dobra. No nie, widzowie, ja mam jakiegoś mega pecha. Dobra, otwieram dwa. Oj. Jest! Jest jakiś ten! Widziałem! Ej! Like String Elephant! I kolejny miał. Ja pierdzielę! Sprzedaję te miaule, zostawiam sobie tego Like Stream Elefanta. Co jest grane? Widzowie, to jest najlepsza podróba Steal a Brainrot. Ja pierdzielę, co to jest? Ja w to codziennie będę grał. To jest najlepsza gra na świecie. Miejsce tu. Tu jest ten zbagowany tung tung. Co tam idzie? Sami? Sami. pięć trylionów kosztuje. Go nie biorę, ja sobie będę spełnić w bazie te brainroty, jak już otworzymy lucky bloki. Widzowie, yy, jeszcze sobie zrespię te lucky bloki. Raz, dwa, trzy, cztery. Otwieramy! Ja jestem taki podjarany. Dobra, dwa na raz. Nie gadajcie, że znowu ten. Co tam wypadło? Tu miaul. O! O! Zobaczcie, co to jest! Zobaczcie, co to jest! Six Seven Familia! To jakaś... Ja pierdzielę! Sprzedaję miaula! Co to jest? To jest powalony brainrot, widzowie. jeden pięć B na sekundę. To jest na razie najlepszy, jaki wypadł. O Jezu.
O cholera! Kolejny! O, jak ja jestem podjarany, widzowie, serio. To jest taki dzień. Pyk. To będzie tu. Otwieram tego gagatka. Oby nie miał. O Jezu, ale lak. Co? Co to jest? Czy wy to widzieliście? Czy wy to widzicie? Co to jest? Jakiś Dragon Terminoli. Co to jest? Ja pierdzielę, nie! To jest najlepsza podróba Steala Brainrot, serio. Na koniec wam pokażę, jak to się nazywa, ale to na koniec. Ja cię sunę. Nie, ja nie wierzę, co to jest za podróba! Kozackie to. Ustawię sobie odrodzenie, tylko się boję. Spróbuję. Tylko się boję, że mi ten yy, zresetuje to wszystko. Ustaw. szesnaście. jeden, sześć. Ustaw. Mam już? Mam. O nie! O nie! Usunęło mi brainroty, widzowie. Ajajaj, dobra. Nieważne. Kij z tymi brainrotami. Całą bazę w tych zielonych lucky blokach wypełnię. Zobaczymy, co mi wyleci. Nie, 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 nie respię to tung, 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 tung. A to jest przy... Dobra, bo to jest... Overlocky. O nie. O nie. Zbagowane wszystko. Muszę wyjść i wejść. Ukraść nie... Ja mam polskie tłumaczenie. Ukraść... O, kot mi tu przyszedł. Ukraść niestandardowy brainrot. To się nazywa. Najlepsza gra. Idź, Sara, nie, nie, nie teraz, Sara, no. Ludzie, co za kocisko kochane. Kotek. Ciekawe, co tu wyleci teraz. Błagam, bym ja tu mógł ten. Widzowie, tak, tak. A teraz to już mi się pojawiły te moje brainroty jeszcze. Już się bałem, widzowie. Tung Tung zniknął, na szczęście chyba. A nie, tu jest. Dobra, otwieramy, ale farcik. Dajcie coś.
Znowu ten smok! Ale kurde. Dobra, otwieramy. Potem otworzymy jeszcze jakieś lucky bloki. Ojacie. Znowu ta familia Six Seven, już trzeci raz. O Jezu, ale lak. Oj. Znowu familia Six Seven. I miaul. Nie gadajcie, że mi się miaul zrespił. Bo jest event i stra. A nie, to ktoś respi. Bo O G. To jest jakiś admin abuse teraz. Six Seven. Tego sprzedaję Six Sevena. Bo, no ludzie, no, nie będę, nie chcę mieć całej bazy w tych Six Sevenach. Chciałbym mieć coś innego. Tam widziałem, że jest Los Miaulitos. Jakbym go zdobył, to by był sztos. Albo tego giganta jakiegoś, nie wiem, co to jest. Jest ten elefancik! Ja sprzedam te, co się powtarzały. Los Strawberries nawet jest. Tu wypadnie mi albo widziałem, tu ten... No nie, no ludzie. Rainbow Strawberry Elephant chce spełnić ten gościu. Co jest adminem? Tu miaul. Widzowie, musimy zdobyć to giganta, albo przynajmniej ten Los Meowls, albo Los Strawberry Elephant. Spawned the Strawberry Elephant, no. Nie, po co? O Jezu, ej, on zespałnił, widzowie, to Strawberry Elephant. Wezmę go sobie w sumie. Czemu by nie? Bo w sumie po co? Nie biorę jednak. <laughs> Strawberry Elephant sześć złotych kosztuje. Przecież można sobie za darmo takiego zrobić. Bez sensu. Proszę bardzo. Teraz zrespię jednego innego Lucky Blocka, tylko jednego. Na razie. Już czekajcie. Są takie cudowne brainroty, serio. O, tu już się zaczyna. sześć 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 jakiś. sześć siedem dzieciak, sześćdziesiąt dziewięć, przeklęty sami i tak dalej. Dużo tu tego jest. Gender Lucky Block. O, proszę bardzo. <laughs> Jocie, otwieramy to.
Ło, co tu leci? A to chyba tylko jeden taki leciał. Co to jest? Jandel dul dul. <laughs> Jaka sigma? Biegnie six seven Kid. <laughs> Ale nie lubię. Ja nie lubię jego gęby, tego six seven. Dziwny jest taki. O, miał leci. To na razie nasza kolekcja. Ten Jandel Lucky Block to... To jest ten. Jeszcze jednego sobie zespełnię. Zobaczę, czy tylko ten Jandel, Jandel Dul Dul leci. Co innego. Tylko on. A to słabo. Myślałem, że coś jeszcze dalej. Sprzedaj. Kajlus w ogóle gra na tym serwerze. Nie ze mną, nie o to mi chodzi. Tylko, że ten. Gra po prostu w tą grę. Co to są za brainroty? Zrespię sobie jakiegoś, jak go nie zdobędę z Lucky Blocka. O, tu jest jakiś fajny Lucky. O, Halloween jakiś. Dwa sobie zrespię. O, co to jest? Co to leci? Uuu! Balerina! Jakaś. Jeden Wenus. Co to jest za dziwadło? Ten odcinek będzie długi. Ja chcę się tu długo pobawić. Chcę zdobyć to drugiego, co tam był. Już mnie ręka boli. O, to jest Esok. Ej, ale ten Esok... O, sero mi to miałczy. Przydaję, respię sobie kilka tych. Jeden. Oj, ale lag był przez sekundę. Esoczek, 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 no nie chcę. Może tam na dole mi esok wyleciał. Balerina. Dobra, widzowie, mam pomysł. Yy... Zrespię sobie całą bazę tych Halloween Lucky Bloków, bo musimy zdobyć tą esoka. Proszę bardzo. Nie wiem, czy to jest cała baza. Wątpię, ale okej. Tego otwieramy i uciekamy. Dobra. Lecimy, widzowie, musimy zdobyć tego esoka.
No same balerinki na razie. No błagam! Jak teraz się nie uda z tego openingu, to go sobie zrespię w bazie. Żeby zobaczyć, jak on wygląda. Jezus Maria. Matko Boska. Puh. O, jest jeden na górze. Otwórz. No niestety nie ma esoka. Czekajcie, bo tu jest jedno... No dobra. Nieważne. A czy tu jest ten taki młot admina? Był potrzebny. Wydarzenie... Niestety nie. Jest! Co to są za rzeczy, widzowie? My... Ły. To potrzebuję. Haha! Łatwo! Zium! I po brainrotach. Ty też muszę jednak odkurzyć. Fajne to młot admina. Dobra, respię sobie tego Isoka w bazie, widzowie. Bo to... Nie wiem, jaka jest na niego szansa, ale pewnie mała. Dobra. Lecimy za trzy, dwa i ostatnie moje słowo to... <laughs> Miał. Jeden! Esoczek, ale fajny. jeden B. A tam dalej tyle samo. Jak była taka sama szansa na niego, to bez... To ja nie wiem, to ja jestem unlucky. Patrzcie, jaki esok.
Evil Esok House. Hmm. Już mam całe piętro wypełnione. Więc teraz zrespimy jakieś... No to też lucky bloki. Ale inne. Jakiego by tutaj wybrać? Może tego. Aura Lucky Block. Tutaj tyle ich otworzymy. Dobra, lecimy. Uuu, to są ci, Kailus i tak dalej. Mi ten gościu wypadł jakiś, ile? piętnaście milionów, słaby. Ale go zostawię. <laughs> Chciałbym tego dużego Kailusa. Znowu ten gościu. Kailus! czterysta pięćdziesiąt milionów. No i to jest hajs, a nie jakiś doktorek, czy co to jest. Znowu Kailus. Sorry Kailus, ale lecisz. <laughs> To jest podróba Kailusa. Tu jest oryginalny. Teraz chciałbym tego czarnego gościa. Teraz mi same Kailusy lecą, serio. Kailus Aura. Dobra. Lecimy. Dajcie mi dużego Kailusa. Albo tego czarnego gościa. Nie tego. Widzowie, same Kailusy mi lecą i ten... No, same Kailusy, no. Ale mi się podoba ten odcinek, ja go będę oglądać na stówę. Ostatnie dwa Lucky Bloki, jak nie wypadnie jeden z tamtych, co chcę, to sobie je zrespię w bazie. Kailus i doktorek. Dobra. Respię. Hmm. Tylko gdzie oni są?
Nie wiem, nie ma ich. Je tylko zdobyć można, no. To on? O, jest. Tego sobie zrespię dużego Kailusa. Spróbujemy później dropnąć. O! Teraz możemy otworzyć. O, ja cię... O! Jakie chcecie lucky bloki? Zgaduję, że... Lucky Tung Tung Sahur. Otwórz. Otwórz. O nie, to jest ten Tung Tung. Zbagowany. Ten nie jest zbagowany, ten nie jest. O, to dobrze. O taki, co kupiłem. Co sobie zrespiłem w bazie? Nie, kupiłem Tung Tunga takie. Ja sobie go zrespiłem, żeby leciał na dywanie. Ale on był niewidzialny, ja go wziąłem. No i teraz jest... Mi tu pasożytuje. Sprzedaję. Mamy jednego Tung Tunga, tyle wystarczy. O, znaczy po co ja to sprzedaję? Przecież ja to mogę niszczyć. Ej, my tu mamy jeszcze te. Lucky Block. No i standardowo, a po co ja to sprzedaję, Jezu? Co to był za dźwięk? Takie... Jest kolekcja, teraz respimy. Hmm. O G Lucky Blocka na pewno nie, to na koniec zostawmy. Truskawkowy. O! Chyba blok rekina otworzymy, jak innego nie znajdę. <laughs> Oj. O, au, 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 au. Musimy tego rekinka. Rekinki. O nie, one są tanie. O, już wiem, czemu są tanie. I nie chciałem tego wiedzieć. Nigdy więcej rekinków.
A masz. Rekinki dla nowów. Ile ten admin tu pisze? Jak zacząłem grać, to akurat się rozpoczął admin abuse. O! Ja się muszę położyć bardziej. Mm. Dobra. Moja kolekcja. Więc teraz jestem zmuszony zrespić truskawkowego Lucky Blocka. Ożyw. Ożyw. Lecimy. Oby nie było tak, że sam Strawberry Elephant. No i żem wykrakał. Ludzie, no czemu ja tak kraczę? Wykrakałem. Sam Strawberry Elephant z tego leci, więc mi to jest niepotrzebne. Więc teraz, uwaga, uwaga, ta ważna chwila. Truskawkowy, szczęśliwy blok. O, widzowie! Oby to nie był też sam Strawberry Elephant, ale nie wierzę, żeby to był. Są! Różne Strawberry Elephanty, widzowie! Los Strawberry Elephants! Mamy to! Mamy tego gagatka. Potem jeszcze otworzymy sobie te YouTuber Lucky Bloki. I te zielone, bo tam nie zdobyliśmy wszystkiego. Dobra, lecimy, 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 lecimy. Każdy na to czekał. Tego nie potrzebuję, gagatka. Tego losa już też. Przydaję. Potrzebuję jakiegoś innego Strawberry Elephant. Uuu.
Extinta seria ludzie. No czemu ten cały czas mi leci Extinct i ten los? Strawberry Elephant. No reaction. Jednak reaction! Jednak bardzo reaction! Uuuu! Spiky Elephant. O nie. O nie. O nie, zbugowany! Nie. Cholera. Zbugował się, dobra. Ostatni Strawberry Lucky Block. I kończę odcinek. Dobra. W następnym odcinku porobimy coś innego w tej grze. No to co? See you nara.